To jak szpital, tyle że dla helikopterów i samolotów. Na lotnisku w Goleniowie powstała druga w kraju obok Warszawy stacja obsługi technicznej Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Tu maszyny przejdą serwis i naprawę usterek. Inwestycja kosztowała osiem milionów złotych. Mateusz Burdziński.
Szczeciński Eurokopter dziś uziemiony przez mgłę.
Jest czerwona obwódka, to znaczy, że nie ma pogody.
Ale zachodniopomorska baza wykonuje największą liczbę lotów w skali kraju, rocznie ponad dziewięćset.
Dociera do miejsc, do których nie mogą dotrzeć na przykład ratownicy medyczni ambulansami, ale i przewozi pacjentów w nagłym zagrożeniu życia.
To w naszym regionie odbywały się pierwsze loty ratownicze jeszcze przed powstaniem L P R-u. Ta wieloletnia tradycja, obok lokalizacji, zdecydowała o stworzeniu u nas bazy technicznej, ale nie tylko tradycja.
Udało się właśnie w Szczecinie zebrać dużą grupę mechaników, młodych mechaników, zdolnych mechaników, którzy rokują, jeżeli chodzi o efekty na przyszłość.
Teraz mogą oni pracować w komfortowych warunkach, w dużej, ogrzewanej hali. To ważne, bo od ich pracy zależy bezpieczeństwo pacjentów i załóg śmigłowców. Jednocześnie można tu serwisować cztery maszyny. Stacja w Goleniowie ma także nadzór nad sześcioma innymi bazami w kraju.
Jeśli tam jest jakaś usterka poważniejsza, z którą nie może sobie poradzić mechanik filiowy, to wtedy tutaj bierzemy oprzyrządowanie do usunięcia tej usterki.
Ale żeby nie było tak kolorowo, w Zachodniopomorskiem wciąż kuleje sprawa lądowisk.
Pożądane byłoby, żeby wszystkie oddziały ratunkowe, które są zakontraktowane w naszym województwie, miały swoje lądowisko, tak by mogły wszystkie przyjmować pacjentów ciężko rannych.
A lądowiska ma tylko osiem zachodniopomorskich szpitali. Dla porównania w Dolnośląskiem jest ich siedemnaście, w Lubelskiem piętnaście, a w Pomorskiem dwanaście. Tylko trzy nasze szpitale w Szczecinie przy Unii Lubelskiej, w Gryficach i Świnoujściu mają lądowiska umożliwiające lądowanie po zmroku. Goleniów, Mateusz Burdziński.